5 częstych błędów podczas budowania stron internetowych w WordPressie. Cześć czołem! Ten odcinek jest specjalnie dla tych, którzy planują mieć stronę internetową, szczególnie opartą na WordPressie, albo już mają i chcieliby, aby nie było z nią problemów. Ze stronami internetowymi mam do czynienia od 2004 roku, może i nawet wcześniej. Straciłem rachubę. Podzielę się z Wami moim doświadczeniem i tym, co zaobserwowałem, będąc za wielką wodą. Myśląc nad zbudowaniem witryny internetowej opartej na WordPressie, wyobrażamy sobie ilość możliwości i swobodę, którą nam oferuje. Jednak trzeba pamiętać o tym, że na drodze do tworzenia takiej strony mogą pojawić się przeszkody. Nawet doświadczony programista może natrafić na problem albo popełnić błąd. Później takie błędy mogą nas kosztować znaczną ilość czasu i pieniędzy. Dobrze, więc wymienię 5 najczęstszych błędów popełnianych przez ludzi podczas budowania witryn internetowych opartych na WordPressie. Pierwsze, wybór złego hosta. Jeśli wybierzecie złą usługę hostingową, możecie spotkać się z bardzo powolnym ładowaniem witryny. W 2019 roku wciąż takie się trafiają. Nie znam zbyt wielu osób, które lubią długo czekać na ładujące się strony. Łatwo zniechęcić swoich potencjalnych klientów lub odbiorców, dlatego z reguły nie warto oszczędzać na hostingu. Ponadto upewnijcie się, że wasz hosting oferuje wysoki poziom bezpieczeństwa i oczywiście szybki i łatwy dostęp do pomocy technicznej. 2. Wybór górnolotnego motywu. Wybierając motyw WordPressa, proszę nie patrzcie tylko na jego wygląd. Polecam zapytać specjalistę o takie rzeczy jak na przykład jakość kodu, dostosowanie do aktualnych potrzeb rynku i tak dalej, i tak dalej. Pomyślcie o tym, czego tak naprawdę potrzebujecie na swojej stronie internetowej. Czy tak naprawdę potrzebujecie odtwarzacza muzyki i przygniatającego tła? Czy potrzebujecie tak wielu elementów, które pozostają w waszych postach i stronach, nawet jeśli zdecydujecie się zmienić motyw? Zbytnio rozbudowany motyw, który jest rzadko aktualizowany, może powodować poważne problemy z bezpieczeństwem. Inni programiści mogą używać fragmentów kodu, które nie są zoptymalizowane pod kątem bezpieczeństwa i wydajności, ale jak jeszcze do tego dojdą niepotrzebne wtyczki, to już pozamiatane. Wybierz motyw, który jest lekki. 3. Wybór słabych wtyczek. Istnieje wiele wtyczek, które są na przykład powolne. Może to wynika ze źle napisanego kodu. Mogą również posiadać luki w kodzie. Gdy Twoja strona internetowa jest podatna na ataki, inni mogą łatwo to wykorzystać, powodując jej awarię i później uszkodzenie.
Unikaj również pobierania zbyt wielu wtyczek, które nie zostały przetestowane z aktualną wersją WordPressa. Nierobienie kopii zapasowych. Regularne tworzenie kopii zapasowej witryny internetowej sprawia, że czujecie się bezpieczni, jeśli coś pójdzie nie tak. Błędy zdarzają się nawet najbardziej doświadczonym programistom. Najlepiej mieć plan awaryjny. Takim planem jest właśnie regularne robienie kopii zapasowej. Jeśli macie na to czas, warto to zlecić innej osobie lub zewnętrznej firmie. Jeśli przypadkowo usuniecie pliki swojej strony internetowej lub wasza witryna zostanie zhakowana i nie macie kopii zapasowej, to będziecie w przysłowiowej kropce. 5. Brak SEO. Chcecie być znajdowani w wyszukiwarce Google, prawda? Brak wtyczki odpowiedzialnej za SEO lub niekonfigurowanie jej może przysporzyć wiele problemów. Użycie sensownych słów kluczowych i sposobu ich używania może wpłynąć na ranking strony internetowej, więc warto o to zadbać. Jeśli znacie jakiś przykład źle użytych słów kluczowych na stronie internetowej, napiszcie proszę w komentarzu. To są oczywiście najpopularniejsze błędy. Można byłoby znaleźć więcej takich przykładów. Jeżeli uważacie, że czegoś zabrakło lub spotkaliście się z jakimś problemem, piszcie śmiało w komentarzach. Podyskutujemy. Pamiętajcie o procesie tworzenia witryny internetowej, niezależnie od tego, czy robicie to sami, czy planujecie zatrudnić specjalistę. Piszcie proszę w komentarzach, jakie tematy związane z tym kanałem Was interesują. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania i na moje pozostałe social media. Do zobaczyska!
IT EDU NEWS.